Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na przepyszne golonki. Cóż, nie wszyscy potrafią je zrobić, natomiast przygotowanie jest naprawdę proste. Jak wiecie, golonki posiadają bardzo dużo kolagenu, także wbrew pozorom są bardzo zdrowe i przynajmniej od czasu do czasu warto je zjeść, zwłaszcza gdy je bardzo lubimy. Jest to taki tradycyjny przepis na golonkę. Ja będę ją przygotowywała na kapuście i będzie ten proces składał się z dwóch etapów. W pierwszym będziemy nasze goloneczki gotować, a w drugim będziemy je zapiekać w piekarniku właśnie na kapuście. Co będziemy potrzebować? Golonkę. Ja tu mam 6 sztuk takich ładnych golonek. No to oczywiście jaką ilość wybierzecie zależy od tego, ile ich potrzebujecie. Do tego również kapusta, którą no też w zależności od tego, ile golonek będziecie używać, tyle jej potrzebujecie. Ja tu mam około 1,2 kg kapusty. Marchewka, pietruszka, liście bobku albo liście laurowe, ziele angielskie. I do zapiekania będziemy potrzebowali sos, który ja przyrządziłam z miodu i z musztardy. Co ważne, golonki podczas gotowania sztywnieją, także wybierzcie sobie duży garnek, tak żeby one się swobodnie zmieściły. I pamiętajcie, że jeżeli chcemy mieć wspaniały smak golonki, musimy zalewać je wrzątkiem, tak żeby pory mięsa się zamknęły i ten wspaniały smak został w środku. Także zaczynamy. Najpierw układamy golonki w naszym garnku. Wrzucamy do garnka naszą marchewkę, pietruchę, wrzucamy liście laurowe i ziele angielskie. I do naszych golonek oczywiście dodajemy sól na taki duży garnek. To będą około 3 łyżeczki soli. Najlepiej, kiedy już nam się całość zagotuje, spróbować, czy jest wystarczająco słone. I teraz będziemy nasze golonki zalewać wrzątkiem.
I teraz będziemy nasze golonki gotować od momentu zagotowania 1,5 godziny. I bez względu na to, ile golonek macie w garku, te 1,5 godziny one muszą się gotować. Gdy golonki nam się już zagotują, pod przykryciem gotujemy na małym ogniu 1,5 godziny. Golonka już pięknie nam się zaczyna gotować. Warto wspomnieć jeszcze, że te golonki są świeże, nie są peklowane. Jaka jest różnica? Przy golonce świeżej musimy właśnie solić wodę i ja uważam, że są one zdrowsze niż te peklowane, bo sól peklowana nie jest dobra dla naszego zdrowia. Natomiast gdy kupicie, bo nie uda Wam się dostać właśnie takiej świeżej, to przy peklowanych nie solcie tych golonek, tylko sprawdźcie najpierw, jak już się woda zagotuje, na ile jest ona słona. Bo no, golonki peklowane zawierają sól samą w sobie, więc no, trzeba uważać, żeby nie przesolić samej golonki. Dlatego wtedy musicie już indywidualnie dobrać sól tak, żeby woda była no, słona, tak jak na każdą zupę. Nasze goloneczki już pięknie ugotowane. I teraz tak, jeżeli będziemy je przygotowywać od razu po ugotowaniu, to będziemy je piec około pół godziny w temperaturze 190 stopni, tak żeby nam się pięknie zrumieniły. Najpierw wykładamy na dno kapustę. Rozkładamy ją równomiernie. I teraz wyciągamy na wierzch nasze goloneczki. I teraz ostrym nożem nakrawamy skórę, tak aby powstała nam taka kratka. Dobrze, i teraz zostaje nam ostatnia czynność. Posmarujemy naszym sosem przygotowanym z miodu i musztardy nasze goloneczki. Nadadzą im piękny kolor i pięknie skarmelizują naszą skórkę.
Wstawiamy do piekarnika na 190 stopni na około pół godziny, tak żeby nam się pięknie zrumieniły. Można też włączyć termowentylator na jakieś 10 minut, żeby jeszcze piękniej przypiekło skórkę. One są cudownie wilgotne wewnątrz przez ten proces gotowania, także będą delikatne, rozpływać się w ustach, a skórka będzie cudownie chrupiąca. Proszę kochani, pięknie upieczone goloneczki, a jak cudownie pachną. Poezja smaku będzie. Jeżeli filmik Wam się podobał, golonki smakowały, zapraszam do subskrypcji, łapka w górę i pozdrawiam Was serdecznie. Smacznego!